Paczuszka ze Strength Shop. Dekle są podobne jak w Samteku. Na te piny plastikowe. I tuba jest strasznie kiepskiej jakości, się rozleciała w trzech miejscach co najmniej w czasie transportu, ale gryf nie wypadł, to najważniejsze. To jest długi gryf squat bar. I powłoka ma delikatną taką złotawą poświatę jak od mosiądzu. To będzie nikiel fosfor, powłoka niklowo-fosforowa. Nadaje jej dość dobrą przyczepność. Jest dużo bardziej wytrzymała od ocynku i chromu dekoracyjnego, ale też ma tendencję z czasem do wycierania się i punktowo też może odprysnąć, co prawda nie tak jak chrom dekoracyjny całymi płatami i nie odbarwia się jak ocynk i nie wyciera się tak szybko, niemniej jednak da się to zetrzeć. Te powłoki to są na przykład na skrzyniach biegów często stosowane. Wolałbym twardy chrom, powiem szczerze, ale z braku laku lepsze to niż na przykład właśnie ten ocynk czy chrom dekoracyjny. Na dekielek, jak widać, to jest squat bar o średnicy F I trzydzieści pięć na części chwytnej, dwadzieścia pięć kilo wagi. Różni się o trzy milimetry grubością względem klasycznych squat barów, one mają trzydzieści dwa. Drugą rzecz, którą ma inną, to długość tulei na obciążenie. Ona jest standardowa, taka jak na zwykłych gryfach, a na squat barach klasycznych, takich jak chociażby z Texasa czy z Rogue'a, one są dłuższe o ponad pięć centymetrów i cały ten gryf ma dwieście trzydzieści, gdzie reszta squat barów ma dwieście czterdzieści ponad centymetrów, więc jest krótszy. Czemu te rękawy zrobili krótsze? No nie wiem, w sumie mnie ładowność nie ogranicza na takim gryfie. Go kupiłem z zupełnie innych powodów, właśnie ze względu na tą powiększoną średnicę, żeby móc go używać też jako takiego fat bara. Coś grubszego jeszcze od power bara, powerlifting bara, a zwykły fat bar dla mnie taki pięćdziesiątka to jest zdecydowanie za gruby i szukałem czegoś po prostu pośredniego. Najlepsza by była dla mnie czterdziestka taka do ćwiczeń akcesoryjnych. No ale nie ma takiego gryfu na rynku, nawet kombinowałem, żeby wykonać, ale koszta po prostu były olbrzymie i nie wiadomo, jaki by był efekt finalny. Więc wziąłem ten, bo stwierdziłem, że super opcja. Tuleja rękawa jest spasowana, powiedzmy, że jest ok, ale poziom Samteka to na pewno nie jest, jest tu drobny luz. Według mnie w A T X-ach też jest ciut lepiej. To jest poziom mniej więcej taki, jak jest na gryfach ze Strong Gear, czyli dużo lepiej niż wszelkie treningówki, gryfy komercyjne, nie mówiąc już jakichś najtańszych. Do elity to on się raczej zaliczał nie będzie. Jeśli chodzi o radełko, to Dziwnie troszeczkę wygląda. Myślałem, że będzie stricte zawodnicza Raster jeden pięć i to jest większe od Rastera jeden dwa standardowego, ale mniejsze od półtorówki. To wygląda na takie coś pośredniego. Jest bardzo ostro wykończona, żyletka dosłownie. Jeśli chodzi o typ radełkowania, to jest to wulkan. W ogóle on ma radełko położone na całej długości, przez cały gryf biegnie, jedynie pierścienie odznaczają. Pierścień jest standardowy, I P F-owski, końcówka tutaj tej części, która normalnie nie jest radełkowana, i centralnie jest naniesiony punkt środkowy właśnie stricte pod przysiady, żeby się dobrze do gryfu ustawić, scentrować. Z rękawami wchodzi na to, że jest ok, nie widzę tu żadnego bicia. Chodzi w miarę spoko, jak na power bara, no bo one zawsze mają bardzo niski spin i muszą się rozrobić, oleju tu podleję trochę, to zobaczymy, no i się sytuacja poprawi. Wychodzi na to, że jest względnie ok. Jeszcze mu zarzucę test, na razie to podłogowych nie ma sensu robić w przypadku power barów, trzeba go zawiesić w pionie, ale w tej chwili akurat wieszaka nie mam. Będę musiał coś wykombinować na klatce prawdopodobnie i dopiero wtedy go podwieszę. Ta długość akurat dwieście trzydzieści to jest dla mnie optymalna i dla mnie to nie jest żadna wada, że ten gryf jest względem tradycyjnych squat barów skrócony. Ja tu mam niskie pomieszczenie i jakbym go postawił po prostu w pionie, to miałbym go pod sam sufit i nie ma możliwości nawet wieszaka jakiegoś sensownego zamontować, bo ja tu gryfy trzymam w pionie i tak będę musiał jeden wieszak pchnąć wyżej na ten gryf. Ale to się załatwi sprawę jakoś. No to jakieś dwa czterysta mi wyszło z transportem, więc no jest z jednej strony zaporowa, z drugiej strony to te squat bary to wszystkie tyle wychodzą, tyle kosztują, jedynie na Strongirze jest squat bar, który jest tani, ale to jest gryf, który nie jest hartowany i ma dość niskie parametry, ale samą tą średnicą on tam na tyle nadrabia, że można go spokojnie kupić, jeżeli ktoś szuka czegoś tańszego. Natomiast, tak jak mówię, mi zależało na tej średnicy trzydzieści pięć. Nie chciałem klasycznego squat bara, bo te trzy milimetry to było dla mnie za mało, żeby odczuć jakąś dużą różnicę, a tu sądzę, że na tych trzydziestu pięciu to odczuję. Gryf zamówiłem we wtorek, a w piątek do mnie dotarł. List przewozowy to w zasadzie w ten sam dzień dostałem po złożeniu zamówienia i to przyszło U P S-em. Także dość szybko, trzy dni już miałem go w domu. P S I jest na poziomie dwustu pięciu tysięcy. Na tej średnicy pręta to tego się nie da zlimitować w żaden sposób. Strength podaje, że jego obciążenie robocze, robocze nie maksymalne, to jest powyżej czterystu pięćdziesięciu kilo. Ja sądzę, że ten gryf to do półtorej tony, do dwóch statycznie to jest w stanie spokojnie wytrzymać na tej średnicy i na tym P S I. To jest nie do zlimitowania sprzęt i każde warunki zniesie, nawet najcięższe.
Po zdjęciu rękawa tak to wygląda. Smaru nie żałowali, jest go naprawdę olbrzymia ilość i to jest duży plus tutaj dla Strength Shopa. Mechanizmem obrotowym jest tuleja. Jest zwyczajna, nie ma grafitu dodanego. W sumie to mogłoby być, bo to jest taki już produkt premium i to niewielka jest różnica w cenie już w hurcie u Chińczyków między tymi tulejami z grafitem a klasycznymi. Od strony kołnierza tam widać drugą za osłoną przeciwkurzową. Także są dwie. No to jest klasyczna konstrukcja power bara i stosowana w większości gryfów właśnie i power barów, i powerlifting barów. No w środku o dziwo jest bardzo czysto, nie ma żadnych śladów korozji. Jak to zazwyczaj bywa nawet w niektórych produktach premium, to jak się rozbierze, to jest Armagedon. Tu jest naprawdę czyściuteńko. Super jakość. To było na tyle dobrze, że nie trzeba nic robić, nawet niepotrzebnie to ściągałem. Pierwszy raz mi się chyba tak zdarzyło, że wszystko było perfekt i smaru nie żałowali i tuleja w środku czyściuteńka, bez żadnej rdzy i brudu. Super produkt, chłopaki ze Strength Shopu się postarali.